Dzień dobry, nazywam się Artur Płuska, jestem strategiem w PKO Banku Polskim.
Miniony tydzień przyniósł dalszy spadek rentowności w Europie oraz Stanach Zjednoczonych. W strefie euro rentowności niemieckich dziesięcioletnich obligacji obniżyły się o 10 punktów bazowych do poziomu 0,23%. W Stanach Zjednoczonych rentowności dziesięcioletnich obligacji obniżyły się o 3 punkty bazowe do poziomu 2,37%. Na starym kontynencie premia za ryzyko kredytowe dla obligacji rządowych spoza rynków bazowych wzrosła o 2 punkty bazowe, a za oceanem o 1 punkt bazowy. Na zachowanie się rentowności na rynkach bazowych wpływ miały zarówno napływające dane makroekonomiczne, jak również wydarzenia polityczne. W Europie czynnikiem silnie wpływającym na zachowanie się rentowności była rosnąca wśród inwestorów awersja do ryzyka w związku ze zbliżającymi się wyborami we Francji. We Francji kandydatem cieszącym się wysokim poparciem jest Marine Le Pen z antyunijnego Frontu Narodowego. Sondaże nadal wskazują, że prawdopodobna jest jej wygrana w wyborach prezydenckich. Dane makroekonomiczne ze Stanów Zjednoczonych oraz strefy euro były mieszane. W Stanach Zjednoczonych pozytywnie zaskoczył wskaźnik koniunktury ISM w przemyśle, jednak jego dekompozycja była lekko rozczarowująca. Podobnie dane z rynku pracy były rozczarowujące, jednak ich negatywny wydźwięk łagodzi ujemny wpływ surowej pogody. W strefie euro wskaźniki koniunktury PMI w przemyśle zaskoczyły pozytywnie, natomiast wskaźniki koniunktury PMI w usługach były ogólnie słabsze. Minutes z ostatniego posiedzenia Rady EBC wpisywały się w ostatnie gołębie wypowiedzi jej członków. Perspektywa podwyżek stóp procentowych w strefie euro jest odległa. Z kolei minutes z ostatniego posiedzenia Fedu wskazują na zbliżający się proces zmniejszenia bilansu banku, co wiąże się z zaostrzeniem warunków monetarnych. Fed prawdopodobnie jeszcze w tym roku rozpocznie proces redukcji bilansu. Atak na syryjską bazę lotniczą przez wojska amerykańskie doprowadziła do wzrostu napięcia geopolitycznego, co odbija się na rynkach finansowych. Widać, że kapitał szuka aktywów bezpiecznych przystani i jednocześnie aktywa bardziej ryzykowne tanieją. Do tego dochodzi jeszcze Korea Północna. Na rynku ryzyka kredytowego korporacyjnego w Europie w segmencie ryzyka inwestycyjnego oraz spekulacyjnego doszło do wzrostu premii za ryzyko kredytowe. W Stanach Zjednoczonych w segmencie ryzyka inwestycyjnego doszło do wzrostu premii, natomiast w segmencie ryzyka spekulacyjnego doszło do niewielkiego spadku premii. Rentowności obligacji korporacyjnych w segmencie poziomu ryzyka inwestycyjnego w Europie i w Stanach Zjednoczonych obniżyły się. Poruszały się one za rynkami bazowymi. W Europie i Stanach Zjednoczonych przy spadku rentowności doszło do wzrostu premii za ryzyko kredytowe. Wzrost premii będący efektem słabszego spadku rentowności obligacji korporacyjnych niż stóp wolnych od ryzyka był spowodowany poszukiwaniem przez kapitał aktywów bezpiecznych przystani, najczęściej państwowych obligacji.
W Europie i Stanach Zjednoczonych rentowności obligacji korporacyjnych w segmencie ryzyka spekulacyjnego spadły. W Europie spadek był umiarkowany, a jego skala była raczej zdeterminowana danymi makroekonomicznymi oraz wcześniejszymi wypowiedziami przedstawicieli z Europejskiego Banku Centralnego o podtrzymaniu dotychczasowego kursu polityki monetarnej. Za oceanem silniejszy spadek rentowności generowany był przez wzrosty cen ropy naftowej, które automatycznie poprawiają wycenę podmiotów wydobywających ten surowiec. W Europie doszło do silnego wzrostu premii za ryzyko. Dane makroekonomiczne ze strefy euro nie zachęcały do podejmowania większego ryzyka, a podwyższone ryzyko polityczne w Europie utrzymuje się. Za oceanem z kolei mieliśmy do czynienia ze spadkiem premii za ryzyko kredytowe. W Stanach Zjednoczonych silnie wzrosła premia za ryzyko kredytowe w sektorze wydobywczym. Związane jest to ze spadkiem cen metali bazowych oraz decyzją administracji prezydenta Donalda Trumpa o redukcji wymogów środowiskowych przy wydobyciu węgla w Stanach Zjednoczonych, co z pewnością zaowocuje wzrostem owego wydobycia. Premia za ryzyko kredytowe kontynuuje wzrost w sektorze samochodowym, a jest to konsekwencja spadku sprzedaży oraz słabych składowych innych danych makroekonomicznych wskazujących na hamowanie tego sektora. W sektorze ropy i gazu w Stanach Zjednoczonych premia za ryzyko pozostała bez zmian, a w Europie nastąpił jednopunktowy wzrost. Na rynku derywatów kredytowych dla segmentu obligacji korporacyjnych o ryzyku inwestycyjnym nastąpił w Europie wzrost, a za oceanem spadek stawek za ryzyko. W segmencie ryzyka spekulacyjnego na obu rynkach nastąpił spadek stawek za ryzyko kredytowe. Dziękuję za uwagę, mówił Artur Płuska, strateg PKO Banku Polskiego.